Siemanko, ja jestem Dan, właśnie wychodzę z domu i z tego miejsca chciałem was zaprosić na vloga z meczu Legia Warszawa - Ruch Chorzów. Więc no, pewnie potem jeszcze coś nagram w sumie. Drugi raz to mówię na drugiej relacji z meczu. Tak więc no, widzimy się później i jeszcze raz zapraszam do oglądania. Elo, meldunek, jest godzina 14:07 i my właśnie wyruszamy, co nie?
Daniel już nie trzeźwy.
Już zdążyłem jednego bełta zaliczyć, więc no, pewnie wam powrzucam jeszcze jakieś przecieki z trasy, że tak to ujmę, więc no, widzimy się dalej.
Mr. Rainstorm, meet me in the conference room, we need to brainstorm. Need some middle ground, need an even keel, but you're at war, picking sides, give me fever chills. Take them both like my flu shot broke. I need to give and take to keep me out of that moat. My head above water, thoughts of those lost this week. All these tragedies say on repeat, like we can't shake shit. I can't speak on it, fist to the sky, but I can't beat on it. Drink in my cup, so I'm gonna sip on 'em. Cam Newton's probably pissed, he can't stiff on 'em. All these levels of these relative problems and benevolence is elegance for those who can solve them. I'm feeling pretty low, like I'm stuck at the bottom, but I know I'll rebound like the
Jesteśmy już przy maku, zatrzymaliśmy się, żeby coś wszamać przed meczem. No, kolejki chyba nie ma. Mogę wam powiedzieć, co jest całkiem ciepło. Tylko cela muzyk w kurce. Słoneczko świeci, jest ciepło, więc no. Bieda nie wybiera, w środku nie ma miejsca, więc z racji tego, że jak powiedziałem wcześniej jest ciepło, co nie?
Dostałem hamburgera.
To sobie siedzimy na dworze. Ja sobie zamówiłem Big Maca. Także ja wcinam i prawdopodobnie widzimy się już przed stadionem, więc... Pojedzone. Co nie? Nie, jak? Znaczy pewnie jeszcze w drodze powrotnej będziemy w Maku, ale jak na obecną chwilę to pojedzone. Jesteśmy chyba w Mińsku Mazowieckim, o ile się nie mylę, więc można jechać dalej już. Kierunek Łazienkowska 3.
Weź tą kolę, ona się
that we can manage. They say they tired of the metaphors. They are only pissed that they never really ready for 'em. So go ahead and get ready for 'em. Pop another bottle, 'cause you're gonna need a steady arm. It's like we living in the Tron game. Lines are all blurred 'cause we're sipping on the bomb.
Halo, odbiór, właśnie dojeżdżamy na Łazienkowską, więc widzimy się jeszcze przed stadionem. Jesteś podjarany? Halo, Łazienkowska, odbiór, nadchodzimy.
Yeah, and we can do anything. Mama said it's true, and I put that on everything.
Jesteśmy już na stadionie, piłkarze jeszcze się rozgrzewają. Jeszcze tam jakiś czas został, mam jeszcze coś z rozgrzewki, potem mecz.
It hurts, don't forget your dreams, 'cause they'll get you through this. So-called life, they call living, but I call it strange, and I bet I'll do it, 'cause I'm on my way and strong enough that I can shake the pain. We don't ask for the doors to close in this life, so we
Samo jak ty, miasto moje, a w nim nic się nie stało! Hej Legio, nic się nie stało! Nic się nie stało! Hej Legio, nic się nie stało! Jak zapewne słyszeliście, straciliśmy bramkę z rzutu wolnego. No na farcie im. Na farcie im siadło. Ukochana ma, nie poddawaj się. Bo jest trochę dupnie, bo 39 minuta, a wciąż przegrywamy 1-0. Myślę, że w drugiej połowie powinniśmy się odkuć jak wtedy po eliminacji. No i dupa, no dostajemy 2-0. Dwie w cudzysłowie piękne bramki, ale no co. Na farcie wygrają, jeżeli już wygrają, czego bym nie chciał. No ogółem jest przerwa i dostajemy 2-0 w dupę, więc no, liczymy, że w drugiej połowie będzie lepiej. Jesteśmy już drugą połowę, no i liczymy, że Legia się odkuje, co nie? Oni słyszą? Liczymy, że Legia się odkuje, co nie? No jasne. Subskrybujcie go. Najlepszy youtuber w Rakowiskach. To jest drama, 3-0, dostajemy w dupę. Kurwami. Kurwami. Hej Legio, jazda. To co oni zrobili, to już jest przegięcie, serio.
Jeszcze więcej panów pomarańczowych.
Dobra, sędzia wstrzymał mecz, także strzelili na 3-1, ale jeden minus jest taki, że tą bramkę musieliśmy widzieć na telebimie, więc 3-1 w dupę.
Dobra, wyszliśmy już ze stadionu i idziemy sobie do sklepiku Legii, sobie coś kupić. Dumni po zwycięstwie, wierni po porażce. Chyba dobrze to powiedziałem. <laughs> Dobra, jesteśmy już w drodze powrotnej. Wyjazd, myślę, że gdyby nie wynik meczu, to jest na plus. Tak podsumowując to, jak pada bramka dla Ruchu, pierwsza, to myślałem, okej, mogą jeszcze odrobić. Potem druga, okieneczko. No dobra, mogą dać radę, ale trzecia, no to już dupa, potem honorowa. Jeszcze pod koniec była poprzeczka dla Legii i myślę, że gdyby nie ta poprzeczka, no to jeszcze Legia miałaby szansę odrobić. No ale sporo niewykorzystanych sytuacji miała Legia, a Ruch miał mało sytuacji, ale większość wykorzystanych. No co? Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i na razie.